Jest absolutnie niezbędne w każdym domu. W miarę wzrostu stopy przestępczości stało się szeroko stosowane. Zostało opracowane przez kryminologów, aby skutecznie chronić życie i mienie wszystkich ludzi. Emituje pochyloną wiązkę, która może ciąć i zapalać metal. Ma zasięg do 900 metrów, a temperatura natychmiast osiąga 1000 stopni Fahrenheita. Dzięki wysokowydajnemu centrum danych jest przenośne i ma bardzo długą żywotność. Obsługiwane przez najlepszych niemieckich techników, jest w 100% bezpieczne. Wiązka laserowa ma zasięg do 5 km, co czyni ją idealną do miejsc na świeżym powietrzu, wydarzeń lub sytuacji awaryjnych. Nie tylko precyzyjnie tnie metale, ale również wykonuje precyzyjne spawanie. Dodatkowo posiada funkcję samoobrony, która zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo podczas podróży. Jest wyposażone w wydajną baterię, którą wystarczy naładować raz w miesiącu, co eliminuje problem częstego ładowania. Możesz wybierać spośród 12 różnych laserów w zależności od swoich potrzeb i sytuacji. To urządzenie jest w pełni funkcjonalne i niezwykle niezawodne. Dzięki wodoodpornej konstrukcji jego użycie jest jeszcze bardziej komfortowe i bezpieczne. Zamów teraz i ciesz się doskonałą wydajnością prosto od producenta. Pierwszych 100 zamawiających może uzyskać rabat do 90%. Nie zwlekaj.